Jarek, w kwestii dzisiejszego meczu wolisz rozmawiać o pierwszej połowie czy o drugiej połowie spotkania?
No, na pewno druga połowa w naszym wykonaniu wyglądała trochę lepiej, bo w pierwszej na pewno trzeba powiedzieć, że graliśmy słabo, ogólnie straciliśmy dwie bramki i dobrze, że na tą drugą połowę wyszliśmy bardziej zmotywowani i lepiej ją rozpoczęliśmy.
To Lechia była tak dobra, czy to Zagłębie było tak słabe? Nasuwa się takie pytanie.
Po meczu teraz ciężko powiedzieć. W pierwszej połowie na pewno my graliśmy słabiej i nie tak jak sobie zakładaliśmy przed spotkaniem, ale dobrze, że na drugą połowę potrafiliśmy wyjść całkiem inaczej nastawieni i, i, prób- i próbować to odwrócić.
Jarek, ale troszeczkę podobnie było w Chorzowie, bo z Ruchem też dużo lepiej wyglądało Zagłębie w drugiej odsłonie spotkania. Co takiego się dzieje w takim razie?
Mm, tak, z, z Ruchem tak samo praktycznie zagraliśmy w drugiej połowie odważniej i lepiej. W pierwszej połowie mieliśmy tak samo jak tutaj dużo błędów i takich prostych, niepotrzebnych strat i później wyszliśmy trochę lepiej tam w Chorzowie jak po zmianie na trzech środkowych pomocników, a teraz trochę lepiej nam poszło grając nawet na dwóch napastników.
Właśnie Zagłębie to jest drużyna, która w tym sezonie, zresztą i w zeszłym też nie miała z tego, z tym problemu, potrafi zmieniać schemat gry w trakcie spotkania i wygląda to dość płynnie.
No, każdy zawodnik wie, jak, jak się odnajdywać w tym systemie czy w tamtym i wiemy, jakie są nasze zadania i każdy stara się je realizować.
Jarek, w tygodniu wróciłeś ze zgrupowania reprezentacji młodzieżowej. Jak się czujesz w takim razie i czy, bo rozegrałeś dwa spotkania, czy, czy było jakieś zmęczenie, czy
Nie, dobrze się czuję, dobrze się regeneruję i chciałem zagrać w tym meczu i mam, miałem nadzieję, że lepiej to będzie wyglądać, ale teraz się bierzemy do, do roboty i czekam na nas na kolejne mecze.
niestety w Białymstoku nie zagrasz, czeka cię przymusowa pauza, dziś czwarta żółta kartka.
No tak, ale będę pracował do, na to, żeby w kolejnym meczu już wyjść i na sto procent zaangażowania grać.
Filip, ty lubisz, kiedy drużyna, w której występujesz, długo utrzymuje się przy piłce, gra z polotem, z błyskiem. Dziś tak zaprezentowała się niestety Lechia Gdańsk, szczególnie w pierwszej połowie.
No tak, no w, w pierwszej połowie tylko i wyłącznie, bo w drugiej już, już gdzieś tam trzydzieści minut myślę było naszej dominacji. No oni w pierwszej połowie, no co mogę powiedzieć, zagrali bardzo dobrze, utrzymywali się przy piłce, grali i szybko, i dokładnie z kontrataku pozycyjnym. No, po prostu myślę, że dobry przeciwnik.
W drugiej połowie Zagłębie już odpowiedziało, było agresywniejsze, było bardziej ruchliwe i kreowało sobie sytuację do tego, żeby nie tylko zdobyć gola kontaktowego, ale nawet pokusić się o coś więcej.
Znaczy tak, myślę, że, że na pewno tutaj doskok był, był lepszy, gdzieś tam wyżej podeszliśmy do nich, już, już, już nie było jakiejś takiej bojaźni i, no i przede wszystkim szybciej zaczęliśmy operować piłką, może, może nie utrzymywaliśmy się tak jak Lechia, bo to też tak trochę nie nasz do końca styl, ale, ale graliśmy szybko i z tego rodziły się dobre sytuacje. No mogliśmy, myślę, spokojnie po tej, po tej słabej pierwszej połowie pokusić się o remis jakiś.
Właśnie, Filip, to było takie Zagłębie z zeszłego sezonu w tej drugiej połowie, gdzie doskakiwało do rywala i nie dawało mu się już rozkręcić.
No tak, tak. Yy, bardzo, bardzo dobrze to wyglądało, można powiedzieć. No i, no i szkoda, bo, bo zabrakło tej drugiej bramki. No, takie, takie mecze też się zdarzają, ale myślę, że, że gdzieś tam jest, jest do czego dążyć i nad czym pracować.
Wreszcie po dłuższej przerwie spowodowanej kontuzją na placu gry pojawił się Filip Starzyński. Głodny jesteś tej gry?
No tak, na pewno. Ja tu, ja tu cieszę się, że wróciłem, nie cieszę się z wyniku, no niestety. No, tak, tak się ułożyło jakoś pechowo, no ale, ale mam nadzieję, że, że będzie coraz lepiej. Ja potrzebuję też coraz więcej minut, coraz... Potrzebuję po prostu treningu, żeby dojść do jakiejś dyspozycji i myślę, że będzie coraz lepiej.